Bardzo dziękuję za wyróżnienie i statuetkę, którą otrzymaliśmy w kategorii notebooki. I podziękowania i wdzięczność należą się szczególnie naszym partnerom handlowym, naszym dystrybutorom, którzy nie ustawali w wysiłkach, aby najbardziej nowoczesne, dedykowane pracy hybrydowej i najbardziej ekologiczne rozwiązania w zakresie notebooków dostarczyć wspólnie naszym klientom. Podziękowania należą się również naszemu zespołowi, moim kolegom kategory menedżerom oraz naszym działom handlowym, które właśnie wspólnie z partnerami wkładały mnóstwo wysiłku, aby jak najnowsze rozwiązania technologiczne trafiały w ręce naszych klientów. Mamy za sobą, myślę, dosyć trudny rok. Przed nami też przyszłość, przed którą stawiamy zapewne wiele znaków zapytania. Natomiast wierzę, że dzięki współpracy, dzięki wspólnym działaniom, a dzięki orientacji na zaspokojenie potrzeb naszych klientów będziemy w stanie wspólnie osiągnąć sukces.